Siema, to Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. Witaj serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, widzowie, jest taki ja właśnie widzicie po tytule tego odcinka, gdzie będziemy po prostu będziemy rozbudowywać tajną bazę, więc jak właśnie widzicie teraz na ekranie, pójdziemy sobie właśnie, widzowie, do mojej tajnej bazy. Tu, jak wiecie, jest pod wodą. No i gadać, już jest noc. No to znowu się stał noc. Tego właśnie, widzowie, nie lubię. Że szybko wstaje noc, ale okej. My pójdziemy właśnie dzisiaj na do Kalagi. Ale okej, my dzisiaj jem właśnie zawsze robię, żeby życia i potem crafting i potem znowu na życie, tylko że potem no są lagi, jak widzicie. Zawsze na początku. Znaczy nie. Dobra, tutaj widzowie mam takie coś, że moją tajną bazę. Ale nie tutaj, tylko tutaj mam moją tajną bazę. Chyba tutaj, o. Nie, to nie tutaj, tutaj. Tu jak pójdziecie sobie właśnie na dół, to jest właśnie moja tajna baza. No nie jest takie właśnie tutaj by życie zrobimy, żeby ją odbudować. No nie jest takie jak właśnie widzicie, widzowie, skomplikowana ta tajna baza. Bo jest no, trochę no jest dużo właśnie, widzowie, miejsca. Patrzcie też, widzowie, na kanał Filip i Komputerowy Vlog, bo tam są odcinki codziennie o godzinie 17. Więc subskrybujcie ten kanał. Tu są o 15, tam są o 17, no czyli 2 godziny więcej. No po prostu tak zrobiłem, żeby mieć czas, nie? Na dwóch kanałach rządzić. Znaczy trzech rządzę, ale no ja jeszcze trzech używam. Czasami właśnie jednego używam, a czasami właśnie tu są godziny codziennie i tam są codziennie, a na Filip, czyli Filip Gry, znaczy Filip Team Gry f.i to tam widzę nie będą odcinki codziennie. To tam nie będą odcinki codziennie, bo nie mam czasu. Tylko odcinki mam tutaj i na kanale. No i widzowie na kanale Filip i Komputerowy Vlog. Tam właśnie sobie będą odcinki codziennie, ale godzinie 17. Tu są o 15, są 17, no to wiecie. To właśnie widzowie jakoś inaczej, nie? Ja właśnie trzeba zrobić tutaj. Co by tu zrobić? Zrobię ten kamień, żeby to zabudować. Dobra. To to było tak. A po co wybuduję tu kamień zrobiłem, a to mogę tak zrobić. Znowu żwir.
Ja się widzowie nienawidzę widzowie żwiru. Nie wiem, kto z was lubi widzowie żwir. Bo żwir jest najtrudniejszy, bo co wiele przeszkadza widzowie ten żwir. Nie wiem, że tylko u mnie tak jest, czy u was też widzowie tak jest. Czy jak żwir, to wam widzowie przeszkadza. No to właśnie u mnie żwir przeszkadza. Co by jeszcze tu dodać? Nie wiem, jakieś takie są nowe rzeczy. Nie wiem, co by to właśnie widzowie dodać. Oczywiście mi tu właśnie widzowie modów nie mamy, nie? Żeby nie było, bo na modach to nie możemy grać. Bo po prostu się Minecraft potem psuje. Czy to po prostu ten serwer się wtedy psuje? Nie wiem, dlaczego tak jest. Tam się właśnie w ogóle serwer psuje. Jak wkładam tu mody z Javy. Po prostu się serwer psuje, więc... No. O, patrzcie, takie przejście, nie? No tu trzeba popsuć. No to ja sobie popisałem. Nie mogę to popsuć, bo to były tabliczki. Ale znowu tutaj tabliczki. Co? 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 Dobra. Gdybym tu oczywiście mógł zniszczyć. I tutaj właśnie bym mógł to dać. Pochonia. No to ja właśnie widzowie zobaczymy, że to właśnie widzowie działa. Tutaj właśnie widzowie lecimy do góry. O, tu lecimy na dół. No, działa. Więc, no i wszystko właśnie widzowie git. Tu właśnie dział drugi sobie właśnie to jest, zrobię sobie pokój. Oczywiście znowu to zaraz będziemy komendą robić. Ale to może w kolejnych widzowie odcinku zrobimy sobie komendą. Właśnie widzowie, tej kanale są odcinki do 16, nie? Mogą być, ale nie mówię, że będą. Ale mogą być na tym kanale. A na kanale Filip i Komputerowy Vlog nie mogą być, bo tam jest jedynie weryfikacji. To tam właśnie widzowie nie mogą być.
A to już chyba by było na tyle. Możemy sobie iść do góry. A jak iść do góry, trzeba tu kliknąć, trzeba tu kliknąć i tu kliknąć tworzyć. I tu zamknąć. Dobra. No i lecimy. No. Ja właśnie muszę jeszcze iść do góry. Oczywiście na chwilkę. My rzeczy dostawić się niektóre. Dobrze robię tutaj? Nie, chyba jednak nie tutaj. Chyba jednak tutaj muszę te rzeczy właśnie sobie dostawić. <clears throat> Diaksowe rzeczy. Dobra. To właśnie widzowie tutaj dostawiamy. Te diaksowe widzowie rzeczy. No i co? Idziemy na dół. Idziemy na dół. Właśnie wy, nie wiem jak wy macie pogodą. U mnie cały czas pada. Byłem tylko, że przyjechałem rowerem, zaczęło padać. Dzień drugi raz już nie mogłem, bo padało. Nie wiem co z tym deszczem. A właśnie widzowie, nie jest tak za dużo tych budynków. Ja właśnie mówiłem widzowie, żeby tu tego wieżowiec zbudować, nie? Tylko to właśnie widzę, potrzebujemy miejsce na ten wieżowiec sobie na życie robię. Potrzebujemy właśnie widzę miejsce na ten wieżowiec. Bo to totalnie będzie widzę, duży będzie ten właśnie widzę wieżowiec. Znaczy spory. Na pewno właśnie widzę, ten wieżowiec będzie spory. Nie wiem właśnie ile będzie wierzył, ale na pewno będzie po prostu spory niż na Wojanowicach był, nie? To na pewno widzowie. Więc musi być coś ciekawego tutaj. Na pewno on będzie po prostu większy niż na Wojanowicach. No więc trzeba się myśleć, co by tu zbudować. Podjęli się może nagrać drugi odcinek na kanał Filip Komputerowy Vlog na jutro, więc no. Bo jeśli już odcinek się pojawi, no dzisiaj o godzinie 17, więc wyczekuję tego filmu. No więc no. Więc tak, jak właśnie powiedziałem, dzisiaj wszystko do godziny 15, tam godzinie 17, no. Wszystko właśnie piszę w opisie tego filmu, więc no. Co robię w tym odcinku. Wszystko też piszę. No. Tutaj widzę, właśnie nie wiem co tutaj właśnie w sobie robiłem kiedyś. Takie jakieś puste skrzyneczki.
O, nie mogę tego otworzyć, okej. Puste właśnie widzowie jakieś skrzyneczki jakieś, to jakaś mapa. Nie wiem o co właśnie tu właśnie widzowie chodziło. Ale na Filip Tymi gry nagrywam właśnie widzowie z green screenem, czyli po prostu wycina mnie, nie? Ale już trochę źle to wycina, ale no, bo nie wiem tak montować, żeby wycinało mnie normalnie, jak u Wojana. No i trochę wycina, trochę widać z tyłu, ale no nie widać tego, co za mną i o to właśnie widzę wychodzi. Bo coś planuję właśnie jakiś film, po prostu taką rzecz planuję, a nie kiedy coś się pojawi, ten taki nowa rzecz, kiedy ją kupię sobie odcinek na Filip Tymi Gry. Gdy to tylko być na Filip Tymi Gry, nie? Takie logo, więc no. No i ja się zbieram na tę kasę, bo to kosztuje jakoś około 200-300 zł, koło tego, mam tylko prawie stuwa, więc trochę tak, zobaczymy, ile to się nazbierało. No dużo. Dobra. To już się właśnie dobra, widzimy się już widzowie noc robi. A ja właśnie myślę, że pójdę sobie spać, bo ja chyba tu nie mam widzowie checkpointu. Widzowie, potem do kolejnego odcinka, jakbyście sobie zrobili już wieżowiec, nie bazę. Bazę będziemy obudowywać w kolejnych odcinkach, a jutro by się wydaje, że budujemy sobie właśnie widzowie już ten wieżowiec do życia, bo naprawdę ten wieżowiec musi być gigantyczny jak na wie. Nie, że na bez życia, czy na życie buduję, chyba na życie, jak ja poza odcinkiem. Tak na Wojanowicach budowałem, bo to naprawdę długo zajmowało, bo to naprawdę na życie to budowałem, ten wieżowiec. To chyba 3 dni mi to zajęło, 2 dni. Oczywiście nagrywałem sobie na zapas, to widzowie oczywiste jest, nie? Czy właśnie budowałem sobie na zapas te odcinki, więc no, na pewno nowe takie odcinki sobie będą. Żeby się były takie zbudowania, coś ciekawego, na pewno też tutaj takie coś będzie, widzowie. No. Na pewno właśnie widzowie tak będzie. No i co mam powiedzieć? Wszystko już tu zbudowaliśmy. Bazę mamy zbudowaną. No i mamy elitra i po co wydaje się mi widzowie elitra, nie? Po co właśnie widzowie no mi elitra? To właśnie to nie wiem po co, nie? I chyba by to właśnie widzowie było na tyle. Mapę mamy. Wilka mamy. Bazę mamy tam podziemną, ale właśnie widzę, ja się nie wiem, co tu by zrobić. Napiszcie mi w komentarzach, jak wy to oglądacie.
Co by tutaj dodać? Oczywiście parę osób ogląda, nie subskrybuje kanału. Musi to widzowie zmienić. My ten czerwony przejdzie na szary. Oczywiście to nasze tylko nowy jest, żeby nie minął was żaden film. Żaden film, żeby nas nie ominął. Tu właśnie myślę o też tajną bazę budowaną, na przykład tutaj. Ja muszę podłączyć ten taki kabelek mam tutaj. I go podłączamy tutaj, żeby laptop właśnie widzowie nie padł. No i co mam powiedzieć? Tutaj widzowie zakończymy widzowie dzisiejszy odcinek. A w kolejnych odcinkach będziemy już budować wieżowiec. Znaczy będzie już zbudowany. I będziemy budować w środku. Na środku. Więc tak. Dziękuję was z kolejnego odcinka. I co? Widzimy się jutro. A już jutro będzie no, coś ciekawego, bo będzie budowanie środka wieżowca. Teraz będę budował, a w kolejnych odcinkach będziemy sobie byliście widzowie zobaczyli, co będzie w środku tego wieżowca. Więc do zobaczenia.